Od czego ja bym zaczął? Wiecie co, ja chyba zacznę od tego. Witajcie, nazywam się Łukasz Supergan. Ci z Was, którzy chodzą po górach lub żyją górami, mogą mnie znać jako człowieka organizującego wyprawy długodystansowe. Od kilkunastu lat przemierzam różne części naszej planety siłą własnych mięśni, wyłącznie pieszo. Przeszedłem wiele tysięcy kilometrów przez tereny górskie, arktyczne, pustynne, czasami przez dżunglę albo po prostu zwykłe niziny. Od lat piszę o moich wyprawach i o tym, w jaki sposób je organizuję. Ale nie tylko o sprzęcie, którego używam, ale może przede wszystkim o sposobie, w jaki staram się być bezpiecznym w czasami trudnym, niesprzyjającym środowisku. Piszę o tym od wielu lat, ale od dłuższego czasu zaczynało brakować mi miejsca, w którym mógłbym bardziej bezpośrednio pokazać różne detale, które są istotne podczas organizowania moich wypraw. Kilka miesięcy temu narodził się w mojej głowie pomysł, aby część z moich historii a, i opowieści o tym, w jaki sposób organizuję moje wyprawy, przetłumaczyć na język filmowy. Dotychczas na moim Facebooku czy YouTubie mogliście znaleźć zaledwie kilka filmów będących wspomnieniami, relacjami z wypraw, które organizowałem. Takim swoistym wyjątkiem był poradnik sprzętowy dotyczący głównego szlaku beskidzkiego. Moje doświadczenie wypracowałem podczas ponad dwudziestu tysięcy kilometrów wędrówek, czasami w ekstremalnych, arktycznych i pustynnych warunkach. Wiedzą, którą zdobyłem, chciałbym się dzielić z wami tutaj. Ale nie będę opowiadać wyłącznie o sprzęcie. Chciałbym powiedzieć przede wszystkim o tym, w jaki sposób ja sam organizuję moje wyprawy, w jaki sposób je przygotowuję, w jaki sposób dbam o moje bezpieczeństwo, jak organizuję moje własne wyżywienie, jak planuję biwaki, w jaki sposób nawiguję i jak chronię się sam przed niesprzyjającymi warunkami środowiska. Zapraszam Was do czerpania wiedzy z tych filmów, do dzielenia się nimi, ale również do dyskusji. Wiem, że moje rozwiązania nie muszą być uniwersalne i jedynie słuszne. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.